Kilka godzin pracuję na jachcie, a potem wsiadam na swojego składaka i pedałuję do biura portu, żeby zgłosić i zapłacić za następny dzień. Dla ćwiczenia bolącej nogi znowu jadę na wycieczkę po okolicy. Tym razem omijam skaliste plaże. Oglądam olbrzymi kamping, który jest bardzo ładnie położony nad samym brzegiem oceanu. Ciekawy jestem, jakie są opłaty za rozbicie namiotu. Nie mogę znaleźć żadnego biura ani tablicy informacyjnej, ale po rozmowie z ludźmi okazuje się, że kampingowicze to głównie lokalni mieszkańcy. Formalności rejestracyjne i opłaty załatwia się w mieście. Jest to niewątpliwie następny objaw polityki turystycznej preferującej turystykę hotelową. Turyści z namiotami i żeglarze na swoich jachtach to nie jest dochodowy biznes na Hawajach. Czym dalej jadę od centrum, tym droga staje się coraz gorsza, tak samo i okoliczne domy. Są skromniejsze i biedniejsze. Wreszcie widok ludzi mieszkających w domkach zbudowanych z najróżniejszych materiałów, takich jak deski, blachy, kawałki starych, porozbijanych kamperów, robi na mnie smutne wrażenie. Nie pasuje do standardów najbogatszego państwa na świecie. Zastanawiam się, czy jest to wielokrotnie podkreślany przeze mnie wybór preferencji życia, czy konieczność i brak innych możliwości. W swoim życiu dużo podróżowałem i nie tylko na jachtach. Zwiedzanie świata i podróżowanie zawsze było moją pasją. W czasach studenckich jeździłem głównie autostopem z plecakiem i namiotem na plecach. W taki tani sposób zwiedzałem Europę. Byłem na północy, w Skandynawii, za kręgiem polarnym. Byłem również na Bliskim i Środkowym Wschodzie. Przejechałem przez wzgórza Golan i pustynię syryjską, byłem w Bagdadzie i Babilonie. Odwiedziłem nie jeden kraj tak zwanego trzeciego świata i widziałem, jak ludzie mieszkają, jak żyją. Czasy się zmieniają i obecnie zastanawiam się nad ustawieniem kolejności tych światów. Patrzę na tych rdzennych Hawajczyków, którzy na przestrzeni lat stracili swoją autonomię i wolność. Nieliczni i biedni w swojej ojczyźnie są częścią jej historii i nadal mają wpływ na kształtowanie swojej kultury. Zagłębiając się w historię tego społeczeństwa, tak odległego i odmiennego od polskiego, można dojrzeć dużo podobieństw. Od rozbicia dzielnicowego do zjednoczenia i silnego królestwa, aż do utraty niezależności.
Wybrany na króla w 1874 roku wielki wódz Dawid Kalakaua był ostatnim męskim władcą królestwa. Był on zwolennikiem silnej władzy monarszej. Pojechał do USA, by negocjować warunki współpracy. Uzyskał dużo ustępstw politycznych i ekonomicznych, ale baronowie trzciny cukrowej założyli w 1887 roku Ligę Hawajską i zmusili go do przyjęcia konstytucji, która dawała im przywileje, a ograniczała władzę króla. Ponownie w roku 1891 pojechał on na kontynent i podczas pobytu w San Francisco zmarł na serce. Historia jak zawsze się powtarza. Inny polityk w innym kraju ponad 60 lat później pojechał w futerku, bo podróżował w zimniejszym klimacie, do stolicy innego mocarstwa, a wrócił w kuferku. Sądzę, że współcześni politycy nauczeni historią przed podróżami do stolicy jakiegoś mocarstwa zaopatrują się w odpowiednie środki nasercowe. Następna królowa, Liliuokalani, została aresztowana przez uzbrojoną grupę przedsiębiorców, którzy ogłosili detronizację monarchini i osadzili ją w areszcie domowym. Nielegalnie wybrany rząd natychmiast zwrócił się do prezydenta USA z prośbą o przyłączenie Hawajów do Konfederacji. Ogłoszono powstanie Republiki Hawajów. Akt aneksji został oficjalnie zaakceptowany przez Kongres Amerykański w dniu 7 lipca 1898 roku. Następnie po 61 latach uzależnienia od USA 21 sierpnia 1959 roku Hawaje stały się 50. stanem.